Od paru setek lat Rosja zawsze chciała dominować nad terytorium Polski. Nie inaczej było tuż po I wojnie światowej. By jednak to zrozumieć, warto przypomnieć jeden cytat Józefa Piłsudskiego do Kazimierza Sosnkowskiego. Wielka wojna nie tylko musi pociągnąć za sobą wielkie wstrząsy wewnętrzne w państwach zwyciężonych, lecz powoduje na świecie znaczne przeobrażenie społeczne i ekonomiczne. Polska, wciśnięta między państwa przeżywające głębokie kryzysy wewnętrzne, rozpocznie wyścig do nowej mety dziejowej, mając przed sobą kilka lat uprzywilejowanych wyraźnie przez historię. Jak słusznie zauważył późniejszy naczelnik państwa polskiego, wojna między państwami centralnymi a Ententą osłabiła państwa zaborcze. W obliczu klęsk na froncie oraz kryzysu wewnętrznego w carskiej Rosji dojdzie w 1917 roku do obalenia monarchii i zdobycia władzy przez bolszewików. Trwająca w latach 1918-22 wojna domowa między nimi a zwolennikami przywrócenia monarchii pogłębi wewnętrzny chaos. Z kolei państwo austro-węgierskie ulegnie rozpadowi i przestanie istnieć na przełomie października i listopada 1918 roku. Wreszcie druga Rzesza Niemiecka w listopadzie 1918 roku pogrąży się w rewolucji, która wyda na świat Republikę Weimarską. Polacy, widząc słabość państw zaborczych, postanowili wybić się na niepodległość. Polska wraca oficjalnie na mapę polityczną świata w momencie podpisywania traktatu wersalskiego. Znacznie jednak wcześniej Polacy musieli wszcząć walkę o granice odradzającego się państwa. W czasie Wielkiej Wojny pojawiały się różne obietnice rozstrzygnięcia sprawy polskiej, składane zarówno przez państwa centralne, jak i kraje będące członkami Ententy. Szczególne znaczenie dla Polaków miały deklaracje poparcia ze strony państw zwycięskich. Zgoda na powołanie w 1917 roku Komitetu Narodowego Polskiego z Romanem Dmowskim we Francji jako namiastki polskiego rządu na emigracji oraz powołanie polskiej armii na zachodzie pod dowództwem Józefa Hallera stanowiły tego potwierdzenie. Dodatkowo w styczniu 1918 roku prezydent USA Woodrow Wilson wydał deklarację zakładającą odbudowę wolnej Polski z dostępem do morza. Zwycięzcy alianci przelicytowali w ten sposób państwa centralne, które pozwoliły wprawdzie Józefowi Piłsudskiemu na stworzenie autonomicznych regionów polskich w ramach armii austro-węgierskiej oraz zapowiedziały w akcie dwóch cesarzy odbudowę Polski, ale pod koniec wojny nie posiadły ani woli, ani mocy sprawczej, aby swe obietnice wypełnić.
Polacy popierający wówczas różne opcje polityczne zawarli kompromis, aby wspólnie pracować dla odbudowy państwa. Postawienie w listopadzie 1918 roku byłego komendanta Legionów na czele armii oraz państwa jako tymczasowego naczelnika czyniło z Józefa Piłsudskiego postać pierwszoplanową w odradzającej się Polsce. Ignacy Paderewski oraz Roman Dmowski odegrali z kolei kluczową rolę w trakcie konferencji wersalskiej, która uznała odbudowę państwowości Polski. Biali odrzucali jakikolwiek kompromis z Polakami w kwestii granic. Czerwoni, którzy walczyli o utrzymanie zdobytej władzy z wojskami białych oraz siłami interweniujących mocarstw, dążyli do rozpętania światowej rewolucji proletariackiej. Będąc tworem burżuazyjnego nacjonalizmu, Polska blokowała bolszewikom możliwość ekspansji w Europie. Bolszewicy wydali 15 listopada 1917 roku Deklarację Praw Narodów Rosji, która dawała narodom prawo do samookreślenia. Dodatkowo w styczniu 1918 roku uznano prawo Polaków do samoustawienia, a w sierpniu anulowano traktaty rozbiorowe. Jednocześnie powołano Ludowy Komisariat do Spraw Narodowości, a w nim Polską Sekcję Narodową. Polska była zatem widziana przez nich nie jako niepodległe państwo, ale jako przyszły podmiot federacyjny. W momencie zakończenia wojny światowej bolszewicy rzucili hasło tworzenia władzy robotników i chłopców. W dniu 15 grudnia 1918 roku szef Komisariatu do Spraw Narodowości Józef Stalin pisał: przepierzenie między Rosją i Niemcami upada, topnieje, komentując w ten sposób postępy wojsk, które do końca roku opanowały znaczną część Białorusi i zbliżały się do Wilna. Armia bolszewicka chciała dotrzeć do granic sprzed 1914 roku i uniemożliwić zajęcie tych obszarów przez inne podmioty. Siły Armii Zachodniej, które w listopadzie 1918 roku liczyły 10 tysięcy żołnierzy, a w lutym 1919 już 49 tysięcy, uczyniły z operacji Cel Wisła rodzaj rewolucyjnego rekonesansu. Zbliżanie się bolszewików do Wilna spowodowało aktywizację państwa polskiego. Według statystyk niemieckich z 1916 roku Polacy stanowili w mieście 53% mieszkańców, a w okręgu wileńskim 91%. Rozpoczęto negocjacje z Niemcami, zabiegając o to, by polskie siły przepuszczone za zgodą naczelnego dowództwa na wschodzie, Ober-Ost, mogłyby obronić miasto. Jednocześnie szef polskiej dyplomacji Leon Wasilewski, notabene ojciec Wandy Wasilewskiej, wystosował notę do sowieckiego komisarza spraw zagranicznych Cziczerina. Przestrzegał go przed inwazją na obszary bezsprzecznie polskie i zapowiadał wystąpienie zbrojne w obronie Wilna. Brak zgody władz Ober-Ost sprawił, że Polacy z Wileńszczyzny musieli bronić się sami. Powołali zatem własną jednostkę samoobrony pod dowództwem Władysława Wejtki, która oficjalnie została włączona w skład Armii Polskiej.
Walki o miasto trwały w dniach od 1 do 5 stycznia i były de facto pierwszymi starciami wojny polsko-bolszewickiej. Polacy, po tym jak skończyła się im amunicja, musieli opuścić miasto. Armia Czerwona próbowała jeszcze osiągnąć granice Prus Wschodnich, ale nie mając odpowiednich sił, została odepchnięta przez Niemców. Ówczesna armia polska, która dopiero się formowała, liczyła 110 tysięcy żołnierzy. Poważnym wzmocnieniem dla niej okazało się przybycie armii generała Hallera z Francji, która liczyła 50 tysięcy dobrze umundurowanych i wyposażonych żołnierzy. Wydatki na wyekwipowanie i utrzymanie armii było główną pozycją w budżecie państwowym w 1919 roku i pochłaniały jego największą część, prawie połowę, 49%. Wycofanie Polaków z Wilna zjednoczyło wszystkie stronnictwa polityczne w nowo powstałym parlamencie Odrodzonej Polski. Decyzją Komisji Spraw Zagranicznych Sejmu z 3 kwietnia 1919 roku uznano, że trzeba bronić się przed agresją bolszewicką i należy podjąć akcję militarną. W trakcie przygotowań do operacji wileńskiej w marcu 1919 roku w rozmowie z Jerzym Osmołowskim Piłsudski sugerował konieczność przywrócenia federacyjnego charakteru państwa. W Polsce pojawił się Paul Henrys z grupą kilkuset francuskich oficerów, których zadaniem było szkolenie polskiej armii. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom aliantów, premier Paderewski zaproponował, że Polacy ruszą na Rosję, a państwa sprzymierzone pokryją koszty wyprawy. Alianci odrzucili tę propozycję i naciskali na koordynację działań zbrojnych Polaków z rosyjskimi białymi armami. Próby nawiązania współpracy między Polakami a białymi generałami zakończyły się fiaskiem. Anton Denikin uważał, że Piłsudski będzie musiał walczyć u jego boku ze względu na wrogość wobec bolszewizmu. Dlatego postanowił nie ustępować wobec oczekiwań polskich, jeśli chodzi o kwestię granic i niepodległości. Co więcej, w liście do Piłsudskiego z dnia 29 listopada 1919 roku Denikin żądał ziem na wschód od Bugu w imieniu swojego rządu, stworzenia tam administracji rosyjskiej oraz prawa wybierania rekruta. W październiku 1919 roku wydano dekret o organizacji białoruskiego wojska, który powoływał oddziały ochotnicze Hasana Konopackiego. Rozmowy naczelnika Piłsudskiego z Semenem Petlurą w grudniu 1919 roku w Warszawie kończyły okres rywalizacji polsko-ukraińskiej o Galicję Wschodnią. Spotkanie przyniosło decyzję o budowie i zaopatrzeniu armii ukraińskiej. Przeciwnik polityczny Piłsudskiego, Roman Dmowski, krytykował idee federacyjne oraz popieranie aspiracji narodowych, gdyż, jak mówił, narody kresowe nie znają kompromisu i dlatego do tej współpracy nie dojdzie. Ewentualne plany federacyjne komplikowała również postawa ludności polskiej. Ludność Wileńszczyzny przesłała do Warszawy ponad 1000 petycji, prosząc o wcielenie Wileńszczyzny do Polski, a w pierwszych wyborach do Rady Miasta zwycięstwo odniosły partie popierające inkorporację. Aby przekonać Litwinów do idei federacji, próbowano posłużyć się pośrednim argumentem, jakim byłoby skłonienie do niej Łotyszy oraz Estończyków. Na przełomie XIX i XX roku w ramach tzw. Ofensywy zimowej siły polskie zdobyły Dyneburg, a następnie przekazały go Łotyszom. Dyplomacja polska rozpoczęła ofensywę nastawioną na zawarcie układu polityczno-militarnego z władzami w Rydze. Łotysze odrzucili propozycję Polaków, a następnie zawarli pokój z bolszewikami.
Tymczasem na przełomie XIX i XX roku doszło do znamiennej zmiany w polityce mocarstw zachodnich wobec Ententy. Porażka białych armii stawała się coraz bardziej widoczna, dlatego państwa sprzymierzone pod naciskiem premiera brytyjskiego Davida Lloyda George'a postanowiły zmienić swoją politykę. W dniu 12 stycznia 1920 roku alianci ogłosili zakończenie blokady Rosji. Brytyjczycy zaprosili Rosjan do rozmów mających doprowadzić do zawarcia układów handlowych. Lloyd George uważał, że wymiana handlowa z Europą poprawi sytuację gospodarczą Rosji i doprowadzi bolszewików do utraty poparcia wśród ludzi. Bolszewicy przekonani o tym, że przetrzymali najtrudniejszy moment,